Ach tak, Kodeks Hammurabiego, jeden z najstarszych, najlepiej zachowanych kodeksów prawnych zbioru zasad, norm, praw. Dzisiaj jest najczęściej utożsamiany z oko za oko i jest poniekąd uznawany za synonim sprawiedliwości. Niesłusznie. Zasada oko za oko rzeczywiście występowała w kodeksie. Nie była ona główną ani nawet dominującą tak naprawdę normą prawną. W dodatku stosowana była tak naprawdę tylko do ludzi najczęściej z tego samego statusu społecznego. Czyli jeżeli osoba na przykład zbudowała dom, ten dom się zawalił i powiedzmy ktoś tam ucierpiał, to ta osoba miała doznać takich samych cierpień. Jeżeli tam zginął mężczyzna, powinien zostać zabita. Jak zginął tam przykład syn czyjś, to jego syn powinien być zabity. I na tej zasadzie oko za oko, ząb za ząb. Tylko że jeżeli na przykład była taka sytuacja, że osoba skaleczyła niewolnika, to nie musiała sama być okaleczona, tylko wystarczyło, że zapłaciła wynagrodzenie, pieniądze dla właściciela niewolnika. Co więcej, kodeks Hammurabiego tak naprawdę chronił autorytety. Jeżeli syn podniósł rękę na ojca, należało mu odciąć tą dłoń, ale ojciec na syna rękę podnieść mógł. Jak najbardziej. Miał do tego pełne prawo. Innymi słowy, osoba wyższego statusu, o wyższym autorytecie, mogła sobie pozwolić praktycznie na wszystko wobec osoby niższego, ale ta niższego nie miała prawa praktycznie zrobić nic wobec osoby z wyższego statusu. Oczywiście sam pomysł spisania tych, za, tych zasad, norm i praw był jak najbardziej trafny. Nawet ja, osoba, która jednak wierzy w tą wolność, że każdy człowiek powinien być wolny i tym podobne, podejmować własne decyzje, mieć do tego wybór, to twierdzę, że w społeczeństwie, szczególnie w licznym społeczeństwie, taki spisany przynajmniej zestaw norm, praw i zasad jest wręcz niezbędny, inaczej byłby jeden wielki chaos i byśmy się pewnie wszyscy pozatłukli. Tylko że osoba, która nie robi czegoś tylko i wyłącznie dlatego, bo się boi konsekwencji, w momencie, kiedy wydaje się jej, że nie będzie ponosiła konsekwencji, jest bardziej skłonna do popełnienia tego czynu, niż na przykład osoba, która została nauczona, dlaczego nie popełnia się takiego przestępstwa. Bo ta osoba, która się nauczyła dlaczego, robi z tego swój własny kodeks moralny. I nawet w sytuacji, w której może je popełnić, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że to zrobi. Dlatego osobiście sądzę, że jest lepiej uczyć młodszych, dlaczego czegoś nie powinni robić, albo dlaczego powinni coś robić, niż po prostu narzucać zasady, normy i prawa. Bo takie narzucanie zasad, norm i praw oczywiście w dużym społeczeństwie będzie potrzebne, ale jest tak naprawdę mniej wydajne niż edukacja.